Hejka moi drodzy, ja właśnie dostałam pozdro. Dziękuję i zapraszam na najnowszy odcinek z MovieStarPlanet. Okej, ja sobie odbiorę to pozdro, czy tam zamknę. Bardzo dziękuję Tajunmi za nie. Otworzę sobie może to wszystko z tego kalendarza, bo jestem ciekawa, co to jest. Więc tak, dzisiaj jest 10, to tutaj jest 10 z czapka, która szczerze mi się podoba. Aż dziwne. Jeszcze nie otwierałam z czego? Z czegoś nie, z 9 nie otwierałam. Niby byłam wczoraj na MSP, ale po prostu nie otwierałam. O, jeszcze z 8 nie otwierałam, a z 7 już tak. No dobrze. Też są elfie buty, wow, wow, wow. Dobra, i tutaj są takie, a to już gdzieś widziałam na filmie chyba u Sheo, czy coś takiego. Dobra, ja mam w ogóle 19 minut do końca VIP, także to jest ciekawe. Napiszę tylko, że nagrywam. No i tak, zacznę od tego, że jak widzicie, zrobiłam film na MSP. Bardzo dawno, chyba od ponad roku nie robiłam filmów na MSP żadnych. Także jest to dla mnie wielki postęp, że zrobiłam film na MSP. Ale że też nie robiłam od roku filmów, bo jak wiecie, ostatnie były tajemnice Gimbazy, to było chyba z rok temu. To ten film nie jest może jakiś bardzo dobry, ale mam nadzieję, że go obejrzycie. Może nie dlatego chcę, żebyście go obejrzeli, bo chcę dostać jakiś fame za to, chociaż to też. Raczej chcę, żebyście go obejrzeli, ponieważ chcę, żeby ktoś docenił moją pracę, tak? Bo włożyłam w to trochę pracy, włożyłam trochę pracy w scenariusz, mam fajny pomysł na to, żeby to dalej kontynuować. Także jeżeli wam będzie się to podobać, no to będę to kontynuować, ale jeżeli... O, dziękuję za pozdro. Wow. <laughs> Okej. Nie... Wow. Jeju, dziękuję. Tak, tak, Gosia, właśnie. Gratuluję. Gosia ma jutro urodziny, także możecie jej pisać happy birthday i tak dalej. Wracając do tego, jak widzicie, tutaj mam już drugą i trzecią część, znaczy druga część jest już skończona, ale trzecia jeszcze nie, trzecia dopiero właściwie jest zaczęta. Dużo frajdy mi sprawia robienie tego, no nie ukrywam. Jeżeli będzie dużo wyświetleń, nie tyle co jest teraz, nie 50, jeżeli będzie tam więcej wyświetleń, to będę ten film po prostu kontynuować. A jeżeli nie będzie więcej wyświetleń, tylko kilka i zero komentarzy, czy tam kilka komentarzy, no to ja nie będę tego kontynuować chyba. Aczkolwiek właśnie, jeżeli o to chodzi, to piszcie komentarze jakiekolwiek, bo chcę widzieć, że po prostu wam się to podoba. Jeżeli wam się podoba oczywiście. Możecie nawet pisać właśnie 5 na 5, czy coś takiego, czy 1 na 5, czy coś takiego, ale to mniejsza o to. Chciałabym wam powiedzieć, że organizowałam konkurs na mojej grupie na Facebooku. Link macie w opisie i był to konkurs na Jeju! <laughs> Dziękuję! Ile ja pozdrów dostaję od Was. Właśnie o tym powiem później. Organizowałam konkurs na najciekawszy look, który będzie zawierał dwie rzeczy z tej gazetki co? Z tego kalendarza świątecznego, co najmniej dwie rzeczy oraz będzie w trzy kolory wiodące będą w tym looku. I tak, zwyciężczynią tego konkursu, jeżeli nie widzieliście postu, jest Sandra, czyli Sandy, zaprosiłam ją wczoraj do znajomych. I właśnie konkurs był na pozdro, więc Sandra wygrała ode mnie pozdro. Tylko że jeszcze go nie dałam, ponieważ nie ma jej na MSP, a ogłosiłam wyniki dopiero 20 minut temu i nie chciałam dawać wcześniej pozdra. Także jeżeli uda mi się wstawić coś, jak daję to pozdro, żeby nie było, to wstawię do tego filmu. A jeżeli nie wstawię teraz do tego filmu, to wstawię to po prostu na grupę, żeby nie było, że oszukuję coś, <laughs> chociaż raczej Sandra sama będzie wiedziała, że nie oszukiwałam jej. Tutaj prawdopodobnie pokażę Wam się jej look, który wybrałam. Wybrałam jej look akurat, ponieważ był chyba najbardziej oryginalny ze wszystkich innych looków. Mimo że było tak dużo bardzo ładnych looków, bardzo ładnych i bardzo oryginalnych, ponieważ nie był to konkurs na najładniejszy look, ale najciekawszy look, taki, który będzie po prostu inny od wszystkich, ale będzie też ładny, tak. O jeju, jaki jesteście kochani, Boże, uwielbiam was. Szkoda, że nie mogę wam teraz dać grafów, bo nie mam. Ostatnio dawałam, mogę co 15 minut teraz z tym zwykłym. O, mogę dać grafa. Dobrze, to dam ci grafa. O Jezu. Były też inne bardzo fajne stroje, looki, które mi się podobały. Między innymi w sumie taki najbardziej oryginalny poza tym lookiem był jeszcze look Szelinki. I wahałam się pomiędzy tymi lookami, ale nie mogłam wybrać dwóch. No bo też był bardzo oryginalny i też był inny niż wszystkie i też strasznie mi się podobał. Również ładne looki były, to był look tej dziewczyny, jeżeli dobrze pamiętam. Też bardzo ładny look zrobiłaś. I look Pauli bardzo też mi się podobał. Pauli, czyli wykrzyknik, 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 Alexis, wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik. No i bardzo mi się podobał look Sary, czyli Fuksia, ileś ósemek. 2, 1. <laughs> Nie wiem, ile ty masz tam ósemek. Ale twój look troszeczkę się nie zgadzał z tematem, ponieważ była tylko jedna rzecz z gazetki, a miały być dwie, znaczy z gazetki, co? Z kalendarza, a miały być dwie rzeczy z kalendarza, więc nie mogłam przyznać nagrody. Teraz bym dała grafa Naci, ale nie mogę, bo właśnie dałam grafa. Dlaczego? Więc chciałam jeszcze powiedzieć, że zaczęłam przyjmować znajomych i mam już 540 znajomych.
Mogę mieć właśnie 540 znajomych, <laughs> jeśli chodzi o to bez VIP-a, więc troszeczkę ten VIP mi nie pomógł, ale VIP mi się kończy za 9 minut. A chciałabym jeszcze kogoś tam przyjąć, ewentualnie jakby ktoś potrzebował, a nie będę nikogo wyrzucać. Mogę mieć 541 razem z Pixister, więc jeszcze jedno miejsce mam. To mam 140 zaproszeń i nie mogę tego przyjąć na razie. Wydaje mi się, że skupię sobie VIPa. Że kupię sobie VIPa Elite. No i wtedy będę przyjmować troszeczkę więcej znajomych, jak na razie to... Więc ci, którzy jesteście teraz u mnie znajomych, cieszcie się, <laughs> ale nie martwcie się, jeżeli wy mnie zaprosiliście. To tutaj jeszcze mam te zaproszenia. I ja przyjmuję od 17 levela, to jeszcze będę przyjmować. Na pewno będę jeszcze przyjmować znajomych i nie odchodzę od tego. Może nie chcę mieć ponad 2000 znajomych, bo nie dam rady później grać. I będzie tak samo jak kiedyś i będę znowu musiała usuwać, albo będę wam kazała się usuwać. Jak mam teraz 500 znajomych, to jest naprawdę dobrze, ale wydaje mi się, że będę jeszcze sobie kilku znajomych przyjmę. Dobrze, nie wiem o czym jeszcze miałam powiedzieć w tym filmie. Właśnie, ogólnie Kiciora miała właśnie ostatnio włam na konto i nie wiem, kiedy wstawiam ten filmik, bo pewnie wstawię go jutro, czyli w niedzielę. W niedzielę? Kociora! Kiciora! 05! Tak. Czy ten pokój był taki zawsze? I w ogóle kim jest ta? I w ogóle czy ona serio? Trochę nie dowierzam, że jakoś nie wygląda na to, żeby dobra, nie wiem, nie wiem. Za chwilę jest koniec VIP, więc nie wiem, co mam jeszcze robić, bo aktualnie teraz czekam tylko, aż skończy mi się VIP i aż pojawi mi się to, że koniec VIPa. W ogóle teraz tak trochę przykro, że nie mam VIPa. Ale to trudno. <laughs> I tak będę grać raczej i tak będę robić filmy i tak będę nagrywać. Sam kolejny pozdro od Asia Kotę. Także dziękuję! Nie, nie wyszło mi. I dostałam kolejne pozdro od Koda 4567 i właściwie teraz tylko cały czas przystopowuję kolejne pozdro. <laughs> Nagrywanie na pozdra, bo nie mówię nic, tylko czekam na koniec VIPa. I jeju, co? Oszalałaś? Dziękuję wielkie. Czy ja powinnam włączyć sobie Fame Boostera? Nie, nie, proszę, nie, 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 nie. Przystopuj, kochana. X5, 4 albo 5.
Dobrze. Dziękuję Wam wszystkim bardzo serdecznie. I ja jeszcze pozdrowię osoby i tak. Pozdrawiam Koda 4567, Asia Koty, Misiara Games, Ania 19PL za pozdro. Mam bekę Skraba, Cleo XXXL, Vivachn, Karmelówka 8000 0, Melodia, Slivi 1306, Mr. Spider, Ania 19PL, znów William 16, Kinia 943, Gwiazda 9060, Wojtek B123, Martynka 88, Monati X3, Jaram się tobą serce, Szulcia, hashtag Lossi, Juliowata, Alana 5006, Roki Królewna, Czerwona 1267, Nicole, Ajtruka 125, Kaitlin, Tinusia, Madlex, Maja Klucz 900, Miętka, Kitty Torn, Elsanna 222, Czekoladowa Miss 10, Otylka 158851, Tosiulek, Naciaka Karolina, Caroline, wielokropek, Just Dance Jacob, Patrycja i to chyba tyle. Właśnie dam ci grafa, jeżeli mogę. Co? Więc nie jestem już VIP-em, ale spróbuję się zalogować jeszcze raz i zobaczyć, jak to wygląda. No i to tyle. <laughs> Dostałam skarbonkę VIP, żeby zebrać te bonusy, które mi zostały w tym czasie, kiedy nie zbierałam. No i mam to <laughs> ten pokazane, że nie jestem już VIP-em. Przykre. Usunę ze statusu, że nagrywam i tak zresztą ten VIP, co był, to był VIP kupiony przez pewną moją widzkę prosto z Mostu 12, tak, pozdrawiam, już to było ostatnio. No więc raczej już nie będę przyjmować znajomych, póki nie kupię sobie VIPa. Ale dobra, nie będę przedłużać. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za ten odcinek. Pozdrawiam Braneczka 567 i Justynka 803 i Jazz, tak. I Patitka, i Lowelowek i tak dalej. <laughs> No i pamiętajcie, żeby oglądać ten film, bo zależy mi na tym. Pamiętajcie, żeby też komentować, bo również mi na tym zależy. No i to chyba tyle i bardzo dziękuję Wam za ten odcinek. Wybaczcie, że mówię tak szybko. <laughs> Dobra, cześć!